Dobry wieczór w poniedziałek szesnastego dnia grudnia. Aleksandra Rutkowska, kłaniam się i zapraszam na przegląd wydarzeń ze świata. Spójrzmy na to, co dziś w programie. Gospodarczy cios dla Kremla i sojuszników. Unia Europejska przyjęła piętnasty pakiet sankcji. Niemcy gotowe do zmiany warty. Olaf Scholz przegrał głosowanie w Bundestagu. Gisèle Pelicot, wstrząsający proces i wyrok, który zapadnie za kilka dni. Otworzył oczy, a co zmienił? A na początek Bruksela i nowe unijne sankcje za napaść na Ukrainę. Uderzą nie tylko w Rosję, jej flotę cieni, firmy zbrojeniowe, ale po raz pierwszy także Chiny czy Koreę Północną. Na czarną listę trafili dyrektorzy firm, których majątki zostaną zamrożone, a wjazd do Unii zakazano. O szczegółach Dorota Pawołek.
Choć Unia Europejska przyjęła dziś piętnasty pakiet sankcji w związku z rosyjską inwazją w Ukrainie, w jego ramach na czarną listę dopisano kolejne pięćdziesiąt cztery osoby, w tym dwóch wysokich rangą urzędników Korei Północnej, po tym gdy Pjongjang zaangażował się po stronie Moskwy w Ukrainie, oraz trzydzieści przedsiębiorstw i jednostek, w tym między innymi chińskie firmy sprzedające Rosji części do dronów. To najważniejszą przełomową decyzją dzisiejszego spotkania w Brukseli było objęcie sankcjami osób i jednostek odpowiedzialnych za działania sabotażowe w Europie, za szereg podpaleń, za cyberataki i za szerzenie dezinformacji Kremla. W związku z tym na czarną listę osób objętych zakazem wjazdu na teren Unii Europejskiej, zamrożeniem aktywów w europejskich bankach oraz zakazem przekazywania im jakichkolwiek funduszy dopisano szesnaście takich osób i trzy jednostki. To przede wszystkim pracownicy służb specjalnych Rosji, odpowiedzialni między innymi za ujawnienie tajnych informacji rządowych Francji czy Niemiec. To także pseudodziennikarze i pseudoeksperci siejący propagandę i fake newsy Moskwy w Europie. Za to nie zapadły dziś decyzje dotyczące objęcia sankcjami polityków gruzińskiego marzenia, bo zablokowały je Węgry i Słowacja, ale być może jeszcze w tym tygodniu do tej sprawy unijne stolice powrócą, próbując przyjąć takie sankcje w głosowaniu większościowym. Dla programu Oko na Świat Dorota Bawołek, Bruksela.
Obalony w Syrii dyktator po raz pierwszy zabiera głos, a kraj szykuje się do odbudowy. Do Damaszku przyjechał dziś wysłannik do spraw Unii Europejskiej i delegacja z O N Z u. Wyjechała z kolei część rosyjskich dyplomatów, zabierając ze sobą białoruskich i abchaskich kolegów. O szczegółach Monika Owczarek.
Co dalej z Syrią? To pytanie stawia sobie duża część świata. W Damaszku pojawili się wysłannicy O N Z i Unii Europejskiej.
Chcemy, by Syria bardzo szybko otrzymała masowe wsparcie, żywność, lekarstwa, schronienie dla ludzi, a także fundusze na odbudowę kraju, w który mogliby ponownie uwierzyć. Chcemy stworzyć dla Syrii perspektywę pełną nadziei i ją promować.
Powierzyłam jednemu z czołowych europejskich dyplomatów w Syrii nawiązać w Damaszku kontakt z ludźmi z nowego rządu.
Do tej pory Unia nie rozmawiała z syryjskimi rebeliantami, którzy obalili reżim Bashara al-Assada. Ich ugrupowanie Hayat Tahrir ash-Sham, czyli Organizacja Wyzwolenia Lewantu, uznawana jest przez O N Z i wiele krajów zachodnich za organizację terrorystyczną. Nie przeszkodziło to jednak innym państwom, które chcą mieć oko na przyszłe losy Syrii, nawiązać z nimi kontaktu.
Jesteśmy w kontakcie z grupą rebeliantów z Hayat Tahrir ash-Sham i innymi ugrupowaniami.
H T S remains a proscribed organisation, but we can have diplomatic contact, and so we do have diplomatic contact, as you would expect.
Hayat Tahrir ash-Sham nadal jest uznawana za organizację terrorystyczną, ale możemy utrzymywać kontakty dyplomatyczne, co też robimy.
Rosja postanowiła wycofać swoje wojska stacjonujące na północy Syrii i z posterunków w górach na zachodzie kraju. Dwie strategiczne bazy wojskowe w Humajmim i Tartusie nadal działają. Stanowią dla rosyjskiej armii punkt dostępu do Morza Śródziemnego, centrum uzupełniania zapasów oraz hub dla transportów wojskowych do Afryki. Jednak ich przyszłość stoi pod znakiem zapytania. To cena, jaką Moskwa być może zapłaci za wspieranie reżimu Asada.
W tej chwili nie ma ostatecznych decyzji w sprawie losu rosyjskich baz wojskowych w Syrii. Jesteśmy w kontakcie z przedstawicielami nowych władz.
Z Syrii ewakuowano część rosyjskich dyplomatów. Wraz z nimi na pokładzie samolotu znaleźli się pracownicy misji dyplomatycznych z Białorusi, Korei Północnej i nieuznawanej międzynarodowo Abchazji. Z kolei Izrael wykorzystał obalenie reżimu i zajął strefę buforową na wzgórzach Golan, jak twierdzi tymczasowo, oraz zatwierdził plan zwiększenia liczby osadników na tym terenie. Przeprowadził także kilkaset ataków na cele militarne w Syrii.
Nie jesteśmy zainteresowani konfliktem z Syrią. Będziemy określać politykę Izraela wobec Syrii zgodnie z wyłaniającą się rzeczywistością polityczną.
Nowi przywódcy Syrii zapowiedzieli szereg reform. To między innymi wprowadzenie demokratycznych wyborów oraz odbudowa zniszczonego kraju.
A ze studiem Oka na Świat, drodzy Państwo, łączy się nasza wysłanniczka w Damaszku, Jagoda Grondecka. Dobry wieczór, Jagodo. Syrię opuścili nie tylko rosyjscy dyplomaci, ale też dwie tony banknotów, które reżim miał wywieźć do Moskwy. To znaczy, że Assad przygotowywał się do utraty władzy?
To zaprzecza temu, co sam Assad oświadczył w opublikowanym dzisiaj przez siebie właśnie pierwszym publicznym komunikacie skierowanym do świata, a opublikowanym przez rosyjską agencję prasową. On twierdzi, że nigdy nie planował opuszczać Syrii, że chciał walczyć z rebeliantami do samego końca i że został przez Rosjan ewakuowany w ostatniej chwili z bazy w Chomejmi, kiedy ta zaczęła być ostrzeliwana przez drony. Transfery setki milionów dolarów były dokonywane między marcem dwa tysiące osiemnastego roku a wrześniem dwa tysiące dziewiętnastego, czyli w okresie, kiedy Syria była pogrążona w wojnie domowej oraz też zupełnie odcięta od międzynarodowego systemu bankowego poprzez sankcje nałożone przez kraje zachodnie na reżim Asada. Można więc przypuszczać, że te transfery były nie tyle przygotowywaniem się przez Asada i jego reżim do upadku, co po prostu liną ratunkową dla Syrii, jak właśnie dla każdego reżimu oblężonego sankcjami. Dzięki temu Asad mógł finansować między innymi zakup zboża od samej Rosji, finansować swoje wydatki militarne, a jego najbliższe otoczenie, jego rodzina mogła także nabywać między innymi luksusowe nieruchomości w Moskwie.
Reżimu Jagodo teraz już nie ma i rozmawiamy o nowych władzach, które odwiedza tak Unia Europejska, jak i O N Z. Hmm, oczywiście Unia chce nawiązać współpracę, ale pod pewnymi warunkami. Zastanawiam się, jak to dzisiejsze spotkanie przebiegło.
Otóż szefowa Unii Dyplomacji Kaja Kallas mianowała specjalnego unijnego wysłannika do spraw kontaktów z nowymi władzami Syrii, który spotkał się dzisiaj z nimi w Damaszku. I trzeba tutaj przyznać, że rzeczywiście rebelianci pod wodzą grupy Hayat Tahrir ash-Sham prowadzą imponującą ofensywę dyplomatyczną, ponieważ w ciągu tygodnia, kiedy przyjęli władzę, zaczęli przyjmować już dyplomatów właśnie z krajów Unii Europejskiej, samej Unii, O N Z u oraz państw regionu. Nie doszło jednak jeszcze do żadnego przełomu. Unia oświadczyła, że nie jest gotowa znieść sankcji na Syrię, dopóki nowe władze nie udowodnią swojego zaangażowania co do poszanowania praw mniejszości, poszanowania praw kobiet oraz przede wszystkim wstrzymywania się od y, aktywności y, islamistycznych, dżihadystycznych, z którymi część członków ugrupowań, które zwyciężyły z Asadem wcześniej, była związana. A jest to o tyle istotne, że Unia Europejska za pośrednictwem różnych O N Z-owskich agencji jest największym darczyńcą pomocy humanitarnej dla Syrii. Więc zobaczymy w następnych tygodniach, w następnych miesiącach, jak potoczą się właśnie losy rozmów pomiędzy krajami Zachodu a Syrią. Jednak wszystkie te kanały komunikacji zostały już otwarte.
Ta machina dyplomatyczna, jak mówi się, jest rzeczywiście rozpędzona. Kolejne państwa też chcą swoje placówki dyplomatyczne, przepraszam, wznawiać. Zastanawiam się, co jest kluczowym, tak wewnętrznie, wyzwaniem teraz dla kraju.
Dla kraju, przede wszystkim dla nowego rządu, wyzwaniem jest to, żeby nauczył się rządzić, ponieważ jeśli historia może oferować nam jakiekolwiek lekcje, pokazują przykłady różnych państw, od Afganistanu w latach dziewięćdziesiątych poprzez Libię, o wiele łatwiej jest być zjednoczonym, kiedy jest się w opozycji, niż kiedy stanowi się faktyczny rząd. Tutaj mamy na razie do czynienia z rządem tymczasowym złożonym z kilku różnych grup, które często mają dość skonfliktowane ze sobą ideologie. I teraz największym wyzwaniem dla rebeliantów będzie stworzenie takiego rządu, który odpowie na potrzeby Syryjczyków, którzy po latach życia w dyktaturze, w wojnie domowej oraz w ogromnym kryzysie ekonomicznym mają bardzo duże oczekiwania dotyczące poprawy praktycznie każdej sfery ich życia.
Jagodo, wewnętrznie bardzo dużo jest do zrobienia, zewnętrznie ta sytuacja w regionie też eskaluje, bo mamy największy od dekady atak na Syrię przeprowadzony przez Izrael. Zastanawiam się, jak to wpływa na samą transformację i budowanie tej przyszłości.
Tak jak powiedziałaś, mamy tutaj do czynienia z bezprecedensowym w zasadzie atakiem Izraela na Syrię. W ciągu ostatniego tygodnia mieliśmy do czynienia z ponad pięćset bombardowaniami, w większości na różnego rodzaju obiekty militarne w Damaszku, w różnych innych częściach kraju. Izrael też zajął właśnie strefę buforową przy wzgórzach Golan, co jest ironiczne o tyle, że stworzył tak naprawdę strefę buforową przy strefie buforowej. Jednak tutaj rebelianci z Hayat Asham zapowiedzieli już, że nie są zainteresowani wchodzeniem w konflikt z Izraelem. Inne kraje regionu też nie odpowiedziały na to w żaden zdecydowany sposób. Można więc przypuszczać, że taki układ sił, te tereny zajęte przez Izrael zostaną z nami w tym regionie na długo.
A o tym wszystkim prosto z Damaszku nasza wysłanniczka Jagoda Grondecka. Bardzo dziękuję Ci za tę relację. A teraz wielka zmiana, która czeka niemiecką politykę. Bundestag odrzucił dziś wotum zaufania dla kanclerza Niemiec Olafa Scholza. Decyzja parlamentu otwiera, zgodnie z intencją szefa rządu, drogę do przedterminowych wyborów, a te zaplanowano na luty. O szczegółach z Berlina Magdalena Gwóźdź-Palokat.
Na agendzie w Bundestagu dziś był tylko jeden punkt, czyli początek końca rządu, który w Niemczech nazywany był rządem sygnalizacji świetlnej ze względu na kolory symbolizujące dane partie, czyli czerwony dla socjaldemokratów, żółty dla liberałów i zielony oczywiście dla zielonych. Kanclerz Olaf Scholz nie otrzymał, czego można się było spodziewać, większości głosów, a więc przegrał głosowanie nad wotum zaufania, na co zresztą sam liczył, bo to przecież on kilka dni temu zawnioskował o przeprowadzenie takiego właśnie głosowania. Konstytucja daje kanclerzowi takie narzędzie, a Olaf Scholz z niego skorzystał, podobnie zresztą jak pięciu innych kanclerzy przed nim w Republice Federalnej Niemiec. No i choć brzmi to paradoksalnie, ale dzięki temu, że Olaf Scholz nie uzyskał wotum zaufania, w Niemczech przeprowadzone będą mogły być nowe wybory i wyłoniony nowy rząd. I tu pojawia się być może szansa dla partii kanclerza, dla socjaldemokratów, która wprawdzie ma niskie, bo szesnastoprocentowe poparcie, ale mogłaby nadal współrządzić Niemcami jako koalicjant, bo jeśli wierzyć sondażom, to zwycięsko z wyborów zaplanowanych na koniec lutego wyjdą chadecy. Cieszą się oni obecnie trzydziestodwuprocentowym poparciem. No i to oni wystawią przy takim scenariuszu kanclerza, którym wówczas zostałby Friedrich Merz. Chadecy będą jednak potrzebowali koalicjanta i tym najbardziej prawdopodobnym na razie wydają się socjaldemokraci. Wtedy oznaczałoby to powrót do wielkiej koalicji, która już przecież Niemcami rządziła, ostatnim razem w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, ale to już bardzo wybiegam w przyszłość. Na razie plan jest taki, że prezydent Niemiec Frank-Walter Steinmeier ma dwadzieścia jeden dni na rozwiązanie parlamentu, a po jego rozwiązaniu w trakcie kolejnych sześćdziesięciu dni muszą odbyć się wybory. Partie natomiast już porozumiały się co do daty. Wybory w Niemczech mają odbyć się dwudziestego trzeciego lutego. Jutro między innymi Chadecja oficjalnie przedstawi swój program wyborczy. Rozpoczyna się więc odliczanie do wyborów, a kampania w zwykle sennym politycznie grudniowym Berlinie rusza pełną parą. Dla Oka na Świat Magdalena Gwóźdź-Palokat, Deutsche Welle, Berlin.
W programie teraz jeden z najgłośniejszych i budzących największą grozę procesów sądowych ostatnich lat. Gisèle Pelicot stała się feministyczną bohaterką, która wstrząsające doświadczenie wieloletniego gwałtu zamieniła w lekcję dla całej Francji. Otwierając drzwi do procesu, pokazała nie tylko brutalną rzeczywistość gwałtu, ale zwróciła uwagę świata na podtrzymującą przemoc obojętność, o czym Artur Kasprzycki.
Ta kobieta przeszła piekło. Dramat rozgrywał się w niewielkim, spokojnym miasteczku Mazeau w Prowansji. Przez dziesięć lat mąż Gisèle Pelicot odurzał ją lekami. Następnie zapraszał poznanych w internecie mężczyzn, którzy wspólnie gwałcili Gisèle, gdy była nieprzytomna.
Jesteśmy tu po to, by wywierać presję. Mamy nadzieję, że sprawiedliwość będzie proporcjonalna do czynów popełnionych przeciwko Gisèle.
Sprawa Gisèle Pelicot wstrząsnęła całą Francją. Tym bardziej, że kobieta zgodziła się na publiczny proces i ujawnienie swojego wizerunku, aby dać przykład innym kobietom, by te nie milczały, gdy padną ofiarą gwałtu.
Wykazała się godnością i odwagą, które budzą szacunek. Jestem z niej bardzo dumna. Wierzę, że będzie służyć jako przykład dla wszystkich kobiet, które chcą złożyć zawiadomienie, ale tego nie zrobiły. Rzeczywiście będziemy mówić o czasach przed i po pani Pelicot. Ta kobieta otworzyła pewne drzwi. W końcu jesteśmy słuchane i w końcu nikt nie może zaprzeczyć prawdzie.
W sprawę zamieszanych jest ponad pięćdziesięciu mężczyzn, na co istnieją niezbite dowody, ponieważ mąż nagrywał swoje zbiorowe gwałty. Teraz mąż, oprawca, może spędzić dwadzieścia lat za kratami za wielokrotny gwałt ze szczególnym okrucieństwem.
Przeprosił w szczególności swoją rodzinę. Chciał podziękować sędziom za okazaną mu troskę, biorąc pod uwagę jego problemy zdrowotne.
Przeprosiny nie wystarczą, dzieci oprawcy nie wyobrażają sobie wybaczyć ojcu.
Wiemy, jakich okrucieństw doświadczyła moja matka. To oczywiste, że nie możemy wybaczyć.
W gwałtach brali udział mężczyźni w wieku od dwudziestu siedmiu do siedemdziesięciu czterech lat ze wszystkich klas i grup społecznych. Wielu z nich przyznało się do winy, ale nie brak i takich, którzy twierdzą, że uprawiali seks z nieprzytomną panią Gisèle, aczkolwiek to nie był gwałt.
Ci, którzy tam kiedyś poszli, przynajmniej moi klienci, mogli zostać wprowadzeni w błąd lub pomyleni. To możliwe.
Demonstranci uznają takie tłumaczenia za absurd. Ulicami Awinionu, gdzie odbywa się proces, przeszły liczne demonstracje. Kobieta stała się symbolem odwagi. W Międzynarodowym Dniu Eliminacji Przemocy wobec Kobiet do sprawy odniósł się Michel Barnier, ówczesny premier Francji.
Walka z przemocą wobec kobiet wymaga mobilizacji całego społeczeństwa. To kwestia społeczna, to sprawiedliwa i konieczna walka.
Nie tylko Gisèle została skrzywdzona. Jeden z mężczyzn zgwałcił własną żonę. Dominique Pelicot pomógł mu zdobyć leki usypiające.
Powiedział, że jest mu przykro, że chce być sądzony na podstawie tego, co zrobił i kim był.
Prawdopodobnie wszyscy oskarżeni usłyszą wyroki jeszcze w tym tygodniu. To jednak nie koniec historii. Trwa dochodzenie karne, które ma wyjaśnić, czy Dominique Pelicot molestował także swoją córkę i wnuki. Wielu obserwatorów zadaje pytanie, czy sprawa Gisèle to mrożąca krew w żyłach aberracja, czy może część szerszego problemu społeczeństwa francuskiego.
Im więcej mówimy o przemocy, tym łatwiej ją rozpoznać i jej przeciwdziałać. Dlatego już teraz będziemy o tym rozmawiać z naszym gościem. Michel Viatteau, korespondent francuskiej agencji prasowej, jest naszym gościem. Dobry wieczór. Wstrząsająca jest to historia, która porusza społeczeństwo nie tylko francuskie, ale społeczeństwo na całym świecie. Co nam ten proces powiedział o sytuacji, w której francuskie społeczeństwo jest teraz?
Tak, no ten proces jest przerażający nie tylko przez te perwersyjne zachowania e, męża Gisèle Pelicot, ale także dlatego, że tylu, zdawałoby się, zwykłych mężczyzn w nim uczestniczyło. No ale można też mieć nadzieję, w każdym najgorszym wydarzeniu można odnaleźć jakiś element nadziei, być może doprowadzi to do zmiany mentalności naszego społeczeństwa francuskiego i ujawnienia i skrytykowania tego, co nasze feministki nazywają kulturą gwałtu. Co one rozumieją przez tą kulturę gwałtu? To jest tolerancja oparta na rozmaitych fałszywych argumentach tego typu zachowań. We Francji bardzo dużo dochodzeń na temat gwałtu kończyły się umorzeniem, prawda? Dlatego, że w jakimś sensie no, nie była to ciężka zbrodnia w oczach e, sędziów czy, czy w oczach części społeczeństwa. Na czym się ta kultura gwałtu opiera? No, z jednej strony na pewnym współczuciu wobec gwałcicieli. Trudno sobie to wyobrazić, ale e, takie argumenty ich adwokaci wysyłają, że na przykład dany mężczyzna przeżył jakąś silną traumę, czy to seksualną, czy, czy jakąś inną w swojej młodości i to zupełnie skrzywiło jego podejście do kobiet.
Co pokazuje też, że nie rozmawiamy o podmiotowości osób, które doświadczyły przemocy, tylko skupiamy gdzieś tę energię rzeczywiście na osobach, które jej dokonały.
Prawda?
Pytanie, czy ta mm, przemiana mm, społeczna, ona może jakoś współgrać z tą prawną, to znaczy, czy są normy prawne teraz we Francji, które mogłyby otoczyć opieką i przeciwdziałać takim sytuacjom?
Oczywiście prawo zabraniające i karzące gwałt już istnieje. Tę wielką debatę, którą w tej chwili mamy, dzięki Gisèle Pelicot, dzięki temu procesowi, w tej debacie chodzi o to, czy w prawie należy wpisać brak zgody kobiety na stosunek seksualny, prawda? I tutaj jest to może paradoksalne, ale feministki są podzielone, prawda? Część uważa, że tak, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby kiedy nie ma zgody, to mamy do czynienia z gwałtem, prawda? Jednocześnie inne feministki twierdzą, że to zaciemni trochę sytuację, dlatego że one twierdzą, że zgodę często e, mężczyzna, gwałciciel, e, agresor uzyskuje, ponieważ jest jakby partnerem dominującym, czy to służbowo, czy to fizycznie, czy to materialnie danej kobiety i w sumie w procesie może się okazać, że to jest jego przekonanie, że ona się zgodziła, no i jej słowo, że się nie zgodziła. Ale jak to powiedziała, no rzadko która kobieta chyba nagrywa na magnetofon swoją rozmowę z mężczyzną, w którym się znajduje w takiej sytuacji, więc rzeczywiście być może ta, to uznanie zgody czy niezgody, prawda, w sprawie o gwałt, no, jest taką obosieczną bronią, którą mogliby wykorzystać ci, którzy, którzy gwałcicieli bronią.
Tutaj nie winno znaczyć nie, ale tu jest jeszcze jeden wątek dotyczący tego, co łączy wszystkich tych oprawców, ponad pięćdziesięciu, o tylu wiemy na pewno. To, że każdy z nich świadomie podjął decyzję, żeby nie zgłosić tej sprawy na policję, to znaczy przyjął te zeznania są wstrząsające, mówią o tym, że albo mąż się zgodził, to myślałem, że to jest okej, albo nie byłem świadomy. To znaczy to są argumenty, które gdzieś współcześnie w dwudziestym pierwszym wieku wydają się zupełnie abstrakcyjne.
No, ja oczywiście nie chcę powtarzać tych argumentów, bo to wygląda, jakbym ich bronił, a nie jest to moim zamiarem. No ale rzeczywiście oni twierdzili, że byli manipulowani przez męża Gisèle Pelicot, że myśleli, że taka gra erotyczna, prawda, taka libertyńska gra, że ponieważ mąż ich zaprasza, to znaczy, że tak się oni bawią, a że ona może tylko udaje, że śpi. A w każdym razie
Ale to zakładałoby, że żona jest przedmiotem, który nie, jakby nie ma zdania. To jest wstrząsające.
dokładnie tak i oto teraz tę walkę zaczęły i toczą francuskie feministki, popierane zresztą przez feministki z całego świata, żeby już nie uznawać tego typu argumentów, prawda? Żeby to się zmieniło, żeby kobieta, która została zgwałcona, nie wstydziła się, prawda? Bo wiemy, że duża część gwałtów nie jest ujawniona i nie jest karana, dlatego że kobiety wstydzą się z tym przyjść do policji czy do sądu, prawda? Ale w tej sprawie, dzięki Gisèle Pelicot, która nie wstydziła się nawet tego, żeby w sądzie pokazać te filmy wideo, które jej mąż nakręcał. Wiadomo, że tego typu perwersyjni gwałciciele, oni chcą mieć trofea swoich wyczynów, prawda? I on dokładnie nakręcał wszystkie te Te, te okropne wydarzenia i z tego zresztą wiemy, że złapano pięćdziesięciu mężczyzn, pięćdziesiąt jeden, no jeden ucieka gdzieś, jeszcze go nie złapali, a tak naprawdę ich było może osiemdziesięciu i w sumie tych gwałtów było około dwustu na przestrzeni dziesięciu lat, prawda?
Dopytam jeszcze na koniec, bo ta wstrząsająca historia wyciągnęła Francuzów na ulicę. Bardzo dużo obojętności i milczenia cały czas pozostaje, a to świadczy też i mówi o tym prawnik Gisèle, że to milczenie to jest bycie współwinnym. Ja się zastanawiam, czy na tym etapie we Francji widzi pan, że coś już się zmieniło albo coś się zmienia?
Och tak, to, to wyraźnie widać. Zresztą tutaj można przytoczyć inne przykłady, które ostatnio wyszły na jaw, także przed procesem, jak i w czasie procesu. To są te nadużycia seksualne, gwałty, czy jakieś prześladowanie seksualne, jak to my mówimy we Francji, prawda, także na przykład w środowiskach elit. No, nasz jeden z największych aktorów, Gérard Depardieu, ma w tej chwili proces o, o gwałt, prawda? No, jest w kiepskim stanie zdrowia i ten proces chyba został odłożony aż do marca, no ale no, jest to wyraźne, że tego typu ludzie, którzy wydają się geniuszami czy ludźmi, prawda, na szczycie władzy i chwały, mogą się dopuszczać tego typu czynów i teraz kobiety się dużo mniej obawiają wyjścia z tym, nawet po wielu latach. I to no, nie dotyczy tylko aktorów. No, innym takim przypadkiem jest na przykład um, przewodniczący Francuskiej Fundacji Nauk Politycznych, intelektualista najwyższego lotu.
Tę dyskusję będziemy musieli absolutnie kontynuować.
On też jest oskarżony.
Michel Viatteau był gościem Oka na Świat. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, a teraz Majota po największym od niemal wieku cyklonie. Służba zdrowia jest zdewastowana przez żywioł, a ratownicy ścigają się z czasem, by dotrzeć do ocalałych. Miejscowe władze i mieszkańcy mówią o apokaliptycznych zniszczeniach. Więcej od Agnieszki Śmiechowskiej.
To moment uderzenia Chido, najpotężniejszego cyklonu, jaki nawiedził Majottę od niemal stu lat. Żywioł z siłą wiatru przekraczającą dwieście dwadzieścia kilometrów na godzinę na swojej drodze nie oszczędzał niczego.
Et la, la panique que j'avais, j'ai crié, et euh, nous avons, nous avons besoin d'assistance, nous avons besoin d'assistance.
Spanikowałem, krzyczałem, potrzebujemy pomocy, potrzebujemy pomocy. Myślałem, że zbliża się mój koniec.
Tysiące mieszkańców nie ma dostępu do prądu i wody pitnej, a wiele dróg jest nieprzejezdnych. Przed sklepami ustawiają się długie kolejki. Brakuje dosłownie wszystkiego.
Nie mamy wody od trzech dni, staramy się zdobyć absolutne minimum do przeżycia.
Majotta to francuski region zamorski, ten niewielki, zamieszkany przez prawie trzysta tysięcy ludzi archipelag na Oceanie Indyjskim jest też najbiedniejszym francuskim departamentem. Niemal osiemdziesiąt procent ludzi żyje tu poniżej progu ubóstwa. Wielu mieszka w slumsach, a te zostały zrównane z ziemią, dlatego liczba ofiar trudna jest do oszacowania.
C'est extrêmement difficile à dire.
Myślę, że z pewnością będzie ich kilkaset, być może ta liczba zbliży się do tysiąca, a nawet kilku tysięcy.
Je pense qu'il y aura certainement plusieurs centaines. Peut-être approchons-nous.
Paryż wysłał pierwszy samolot z pomocą humanitarną i zespołami ratunkowymi. Na miejscu zjawił się minister spraw wewnętrznych Francji.
Mobilizujemy wszystkie możliwe środki, zarówno cywilne, jak i wojskowe.
Zapewnienia o wsparciu płyną też z Brukseli.
Europa solidaryzuje się z mieszkańcami Majotty w tej straszliwej godzinie próby. Jesteśmy gotowi przyjść jej z pomocą w najbliższych dniach.
Na ulicach dochodzi do grabieży i napadów. Lokalni politycy, by chronić mieszkańców, domagają się wprowadzenia stanu wyjątkowego.
W dzisiejszym wydaniu Oka na Świat to wszystko. Przed nami Polska Nocą Joanna Śpiechowicz, a ja mówię Państwu do zobaczenia do jutra.